Ujebane. Ała.
Podobno lampy w końcu dotarły. No to niech świecą.
Masz coś ciekawego z dodatku? Masz. Bardziej mnie interesuje to złomy, nie złomy piórka. Gdzie jest piór?
Lepiej, żebyś tu wrócił.
Zdecyduj, które lekarstwo podać Aitorowi?
Wojna z renegatami nie ma żadnego sensu.
Mogę o coś poprosić?
To zarażeni są naszym wrogiem.
Dziennik. Małe płatki pustelnik, które pomimo... Duże są trujące, aha. Fuck, muszę zasuwać naokoło.
Zawsze wydawał mi się niepokonany. Aż trudno uwierzyć.
Bratasz się
Jak myślisz, wyznaczy następcę?
Ale może sam przyjdzie.
Ja pierdolę jeszcze tego. Jego matka jest.
Co z pacjentem?
Zaczyna się wybudzać. Dziękuję za pomoc. Możesz iść.
Zaraz, o co tu chodzi? Poszedłeś do tej wiedźmy, do tej Margaret.
Nie znam żadnego, dostałem od niej zioła.
Dała mi lecznicze zioła, nie jest wiedźmą.
Wiedźmy nie istnieją. To zwykły przesąd.
Zwykły przesąd? Czary to zbrodnia.
Proszę, uspokój się.
Co się dzieje?
Tracimy go. Aiden, daj mi zioła.
Nie zgadzam się. Trzymaj te trucizny z dala od niego.
Mogę zrobić zastrzyk stabilizujący, ale nie podziała długo.
Powiedziałeś jej, dla kogo te leki? Zabiła jego ludzi. Powinna zawisnąć, ale matka kazał mu wypalić jej oczy.
Co?
Powiedziałeś jej? Dała ci truciznę, gwarantuję.
Aiden, dawaj te cholerne zioła!
Duże, małe płatki, zapytaj razy przez radio. Nie podawajcie ziół.
Ciekawe, czy to zabije go, czy nie.
Co z nim?
Lekarstwo jest tak skuteczne, jak myślałem.
Ty no nie mów, że jest tak.
Musi odpoczywać. Zostawmy go.
Będę tuż obok.
Dobrze oceniłeś, Margaret. Wcale nie chciała go otruć.
Tak, na to wygląda.
Co się z nim stanie?
Jak dobrze pójdzie, niedługo się obudzi i dowiemy się, kto mu to zrobił. Dzięki tobie.
Punkty siły.
Ej, widziałeś gdzieś kwatermistrza?
Aiden,
Matt? Co tam?
chciałem ci oficjalnie podziękować. Aitor stanął na nogi. A gdyby nie ty, nadal leżałby w śpiączce. Albo gorzej.
Cieszy mnie to.
Mnie też. Tylko on wie, co stało się w Old Villedor. A wkrótce, dzięki tobie, dowiem się i ja.
Słuchaj,
Bez odbioru.
Wciąż mi nie oddałeś za ostatnie.
Prawdopodobnie będzie wściekły na mnie, ale będziemy widzieć.
Podobno lampy w końcu dotarły. No to niech świecą.
Żyję. Ale ogólnie sam bym nie był pewien, czy go utruje, czy nie.
Wykryto pojemnik z inhibitorami. Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
A, wiem, gdzie on jest. Nie wystrzeliło mi tak wysoko, jak chciałem.
Ponoć renegaci zabili grupę dzieci.
Spotkaj się z Jackiem. Jack, gdzie jesteś? Jest tu coś. As.
Aiden?
Król Kier.
Czekają na ciebie. Chodź. Są w pokoju dla VIP-ów. Jest miło. Jak w święta w rodzinnym domu.
Za kogo się masz, kłamliwa gnido?
Wrzuć na luz, Jack, bo ci żyłka pęknie.
John.
Ten plan jest do dupy? Stwórz lepszy!
To może nic nie róbmy. Tak będzie łatwiej.
Łajza powinna stanąć przed plutonem egzekucyjnym.
Wow, pieski szczekają. Muszę być grzeczny.
Ej, panowie, mieliśmy tu coś zaplanować.
Aiden, to plan wieżowca VNC.
Pokaż go.
Kiedy przywrócimy prąd, będziemy mogli zacząć nadawać. Ludzie w całym mieście poznają naszą misję. Będą mogli się do nas przyłączyć.
Czyli zamierzacie puszczać propagandę.
Musimy się jakoś bronić przed renegatami. Kiedy rzeźnik zobaczy naszą siłę, wycofa się. Nie będzie wojny. Ale najpierw musimy załatwić kilka innych spraw.
Widzisz ten budynek? To podstacja zasilająca dzielnicę. Jeśli będzie działać, wróci prąd w wieżowcu VNC. Nasz oddział jest już w drodze.
Trzeba zabezpieczyć teren wokół wieżowca VNC. Moi ludzie to zrobią. Ruszam, sir.
Pewnie, Rowe. Powodzenia.
Nie zawiedziemy pana.
Zrobimy co w naszej mocy.
Ktoś cię pytał, Wierzbowski? Rusz dupę, czekają na nas.
Jeśli jeszcze raz będziesz mi pyskował przy żołnierzach, wyjmę nóż i obetnę ci fiuta.
O, wielu z nich ci tego nie daruje.
Stul pysk.
Możemy się skupić na planie. Dziękuję. Kiedy pieski Jacka zabezpieczą wejście, moi ludzie wniosą lampy i stworzą bazę. A potem, jeśli wszystko się uda, a na pewno się uda, przecież w końcu to plan naczelnego dowódcy,
Ostrzegam cię.
włączysz windy i wjedziesz na sam szczyt.
A po wyjściu na dach podłączysz nadajnik do anteny. Jasne?
Skomplikowane jak nie wiem co.
Ludzie mówią, że jest tam niebezpiecznie.
Co ty nie powiesz?
Dixie.
Niebezpiecznie. A gdzie w tym mieście jest inaczej? Wysyłamy najlepszych ludzi. Będziesz z Rowe'em. To kawał skurczybyka, ale możesz mu zaufać. Możesz się kontaktować ze mną.
To będzie ciekawe.
Prąd do budynku dostarcza podstacja. Ludzie Rowe'a zabezpieczają teren lampami. Jasne.
Widzisz, Juan? Tak się wykonuje rozkazy.
Albo tak się ginie. Ale to nie moja sprawa.
Widzimy się w wieżowcu. Wszyscy czekaliśmy na ten dzień.
<clears throat>
Tak. Piękny dzień na śmierć.
Czy ja wiem, czy na śmierć.
Ale z Franka to jest przystojny.
Aiden, słyszałam, że Jack i Juan wplątują cię w jakieś gówno. Spotkajmy się pod kantyną.
Co słychać, kolego?
Ciekawe się zapowiada.
Jeśli Elena będzie do ciebie podbijać, uważaj. Jej partnerzy nie cieszyli.
Nie myśl tyle. Tylko pogadaj z Bułgarem. On ma części.
A jak nie będzie
O, zrobiłaś przerwę w zabijaniu, żeby mnie zobaczyć?
Nie chcę, żebyś wpadł w kłopoty. Czego chcieli ci podżegacze?
Mam się wspiąć na szczyt wieżowca VNC.
Co? Sukinsyny! Wiesz, co to w ogóle za miejsce?
Najwyższy budynek w całym mieście. Ale dam radę.
Nienawidzę tych zjebów. Rowe i Meyer to solidna firma. Ale Jack i Juan prędzej czy później wbiją ci nóż w plecy.
Z czym masz problem?
Z niczym. Poza tym, że Frank stracił tam wszystkich nocnych biegaczy. I nogę. Jack i Juan w imię własnych interesów wysyłają cię na pewną śmierć. Jesteś dla nich narzędziem.
I tak to zrobił.
Jebani psychole.
Będzie dobrze. Jack posyła ze mną SPK-ów.
Coś trzeba będzie wykonać.
A czy pamiętał, żeby wspomnieć ci o tamtejszych potworach?
Wiem, że jest tam niebezpiecznie, Lawan. Muszę to zrobić.
Podobno grasują tam stwory, których nikt jeszcze nie opisał. Bo nikt, kto się z nimi zetknął, nie wrócił żywy.
Boisz się?
Pewnie, że się boję, Aiden.
O, tak ci na mnie zależy?
Pierdol się. Zrozum. Kilka lat temu Frank próbował zrobić to, co planuje Jack. Skończyło się tragedią. Nie wierzysz mi? Sam go zapytaj.
Aiden, wejście do wieżowca VNC zabezpieczone. Czekamy już tylko na ciebie. Aiden, jesteś?
Pogadaj z Frankiem. Proszę. Nie zgadzaj się na to.
Aiden? Zgłoś się.
Sorry, Lawan. Tylko tak wydobędę od Jacka informacje o pracownikach GRE. Rowe, jestem w drodze.
Zginiesz tam. Ty naiwny kretynie.
Lawan.
Miło było cię poznać. A teraz zejdź mi z oczu.
No to co? Lecimy. Mi też było miło. Jeszcze będzie kontaktować się ze mną, jeżeli mu się udało.
Aiden, coś jest nie tak. Straciłem kontakt z chłopcami z podstacji elektrycznej.
Co się dzieje?
Nie wiem, ale musimy odzyskać prąd. Część chłopaków weszła już do wieżowca. Jesteś najbliżej. Sprawdzisz to?
Jasne. Zajmę się tym.
Za dużo świadków.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Co ja mam potem się spinać? Nie. No zaraz zobaczymy. Nie. Miło. Dobra, dobra, tylko
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
już mnie nie wykrył przez przypadek. Bo to widzę, że z kanałem i trzeba się udać. O kurwa.
Aiden, nasz oddział wciąż jest w budynku. Potrzebujemy prądu. Szlak mi to.
W okolicy aż się roi od renegatów, ale jakoś sobie radzę.
Szybko poszło.
Pusto. Kilka złomu. Leż.
Rowe, pozbyłem się renegatów.
Dobra robota. To teraz włącz prąd. Szybko.
I to samo. 1 do jedynki, dwójka do dwójki. Brak zasilania. Punkt B.
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
A punkt B gdzie znajdę? Nie no, muszę do środka walić. Chyba że gdzieś go... Aha! W ten sposób.
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
Czaję. Jedynka. Czekaj. W środku. Nie mam prądu. Tu jest C.
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
A C jest na... Prawdopodobnie na samej górze. 1 i C.
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
Przelecieć na górę. W jakiś sposób muszę to otworzyć. To jest... Chodź. Zaraz to było na górze. Hej, bo mi kabla zabraknie. Już się ten kabel zbugował trochę.
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
Tu nie. A na górę, czyli jeszcze wyżej. Nie. Gdzie ten punkt C był? Tam, po drugiej stronie.
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
C. I teraz tak, C tu odpalam. Save. Notka. Kod do safe'u. Pi? Czekaj, kurwa, bo ja nie czaję. Jeśli to dobrze rozumiem, to powinno być 3, 1, Chyba że to będzie inaczej jeszcze. Dobrze, to rozgryzłem. Nice. I dawaj wytrzymałość. I my będziemy w tym momencie kończyć live'a. Już jest północ. A ja mam jutro do pracy. Cześć, trzymajcie się. Zapraszam na mój kanał na YouTubie. Tam oczywiście będzie zapis live'a wrzucony. Cześć.